Literatur fantastyczny.
Witajcie na kanale Literatur Fantastyczny. Z tej strony Michu i zapraszam na kolejną odsłonę serii Niezależna Fantastyka. Dziś kontynuacja pierwszego tomu serii o Ozyrysie, której autorką jest Sylwia Maruszczak-Płuciennik. Zapraszam na recenzję Ozyrysa Blizn Przeszłości. Od lektury pierwszej części minęły już ponad 2 miesiące. Postanowiłem więc przypomnieć sobie, co mówiłem o poprzednim tomie. Porównując moje notatki z poprzednią recenzją, muszę stwierdzić, że dziś recenzowany tom jest lepszy od debiutu autorki, choć wciąż posiada wiele mankamentów. Musimy zacząć od tego, że Blizny Przeszłości to powieść, której nie da się czytać bez znajomości poprzedniej części. Wiele książek wydawanych w serii posiada mniej lub bardziej ukryte podsumowanie tego, co wydarzyło się wcześniej. Tutaj jednak tego nie ma, a przynajmniej ja już o tym nie pamiętam, a książkę czytałem 2 tygodnie temu. To jednak jeszcze dałoby się przeżyć, bo wiele elementów można wywnioskować z samej fabuły. Większy problem stanowi fakt, że nie dostajemy żadnego wprowadzenia do świata, w którym dzieje się powieść. Struktura multiversum, którą nakreślono w części pierwszej, w żaden sposób nie jest wyjaśniona w Bliznach Przeszłości, a ma to istotne znaczenie dla tej historii. Uważam zatem, że książki nie powinny czytać osoby, które nie znają tomu otwierającego serię. Fabuła jest bezpośrednią kontynuacją części pierwszej. Spiskowcy przejęli Błękitne Miasto i uwięzili Ozyrysa, który w nim rządził. Przed wydarzeniami z Blizn Przeszłości Ozyrysowi udało się uciec i teraz kryje się w jednym z wszechświatów równoległych, zapijając się na śmierć. Są jednak jeszcze osoby, którym nie podoba się nowa władza i jedna z nich odnajduje naszego bohatera, a następnie skłania go do tego, by zaczął myśleć o odbiciu Błękitnego Miasta. Tak zawiązuje się akcja, która w przeważającej części będzie opierała się na kształceniu nowych uczniów w technice walki zwanej Shu. Ten element fabuły jest nudny i pozbawiony jakiejkolwiek emocji. Nie podobało mi się także, że znów w książce jest mnóstwo seksu, w tym wulgarna scena, wybaczcie mój francuski, robienia gały. Są jednak w tej książce rzeczy interesujące w fabule i to one sprawiają, że ostatecznie Blizny Przeszłości dostaną wyższą notę niż część pierwsza. Po pierwsze, autorka próbuje eksplorować interesujący motyw zdobywców, którzy nie radzą sobie z podbitym miastem. Po drugie, choć następuje to dopiero w 15 rozdziale, wreszcie dostajemy porządną intrygę, która nie polega na bezrefleksyjnym opisywaniu tego, jakich obrzydliwości dopuszczają się złole. W książce pojawia się motyw tajnej organizacji wpływającej na wydarzenia w multiversum i dla mnie jest to najjaśniejszy punkt tej powieści. Widać, że pod względem konstrukcji fabuły autorka zrobiła zauważalne postępy. Trudno to samo powiedzieć o postaciach występujących w książce. Ozyrys często zachowuje się jak rozchwiana emocjonalnie nastolatka, a jego główny przeciwnik, Chris, jest chaotyczny i momentami nielogiczny. Wszystkie postacie mówią niemal identycznie i używają tego samego słownictwa. A skoro już o dialogach mowa, to niestety bardzo często wydają się sztuczne, puste i pozbawione znaczenia. W dialogach pojawiają się konstrukcje zdaniowe, które absolutnie do Nie pasują. Na przykład konstrukcja z użyciem wyrażenia jak i na stronie 22. Czasami dochodzi wręcz do absurdalnych wymian, tak jak w tej. Chris, ogarnij się, bo Larochen momentalnie wyczuje twój lęk. Karola, nie boję się go. Chris, to źle, bo powinnaś. Generalnie, o ile w pierwszej części mogliśmy jakoś sympatyzować z Natalią, w Bliznach Przeszłości nie ma postaci sympatycznych, które można by polubić. Wszystkie są generalnie nieprzyjemne, a jak są zirytowane, przeklinają. No i chyba pierwszy raz widziałem, by w książce jakaś postać powiedziała hech. Jak wspominałem, fabuła prezentuje się zdecydowanie lepiej niż w części pierwszej. Wciąż jednak pozostawia sporo do życzenia na poziomie narracyjnym. Przede wszystkim nie lubię tak zwanego leniwego narratora, który wyciąga wnioski i myśli za czytelnika, używając takich zwrotów jak bardzo niezdarnie usiadła, czy to było coś niesamowitego. W narracji ponownie pojawiają się wulgaryzmy w stylu jaja czy fiut, a także słownictwo potoczne. W porządnej książce narrator nie może używać zdań typu wykrzyknęła dziewczyna, po czym dostała kopa prosto w żołądek od łysego. Przy czym łysy to nie pseudonim, a przymiotnik opisujący postać. Szczytem było jednak dla mnie użycie w narracji słowa w cudzysłowie, a dokładnie określenia z górki. Na poziomie bardziej konstrukcyjnym irytowały mnie losowe zdania niezwiązane z aktualną narracją i pozbawione znaczenia, a także nagminne mieszanie w narracji trzecioosobowej perspektywy bohatera i narratora. Przykład pierwszego akapitu z pierwszego rozdziału. Wielki zielonoszary smok przecinał niczym strzała gęste obłoki. Powoli słabł. Z każdą minutą tracił kolejne litry krwi, która na niebie pozostawiała za nim granatową smugę. Łapczywie wciągał powietrze ogromnymi nozdrzami. To była perspektywa narratora. A teraz kolejne zdania z tego samego akapitu. Jeszcze kilka kilometrów. Tylko kilka kilometrów i będzie na miejscu. Byle zdołał dotrzeć do celu. To była perspektywa bohatera. Następnie jedno zdanie znowu z perspektywy narratora. Nieustannie tracił wysokość, jak pozbawiony siły nośnej szybowiec. Teraz znowu wracamy do bohatera. Z tym, że on nie chciał lądować. Jeszcze nie teraz. Niestety nie miał już więcej siły. I na koniec znowu narrator. Zaczął łamać czubki drzew, by zaraz potem spaść z hukiem w leśną gęstwinę. To był jeden akapit. Mam wrażenie, że na poziomie językowym książka jest nieco lepsza niż tom pierwszy, ale nawet jeśli tak faktycznie jest, to różni się nieznacznie. W oczy razi przede wszystkim błąd ortograficzny w samej dedykacji na początku książki. Uczciwie jednak powiem, że podobnego fuck-upu już później nie znalazłem. Poza jakimiś drobnostkami w stylu braku półpauzy przy wypowiedzi, większą uwagę zwracałem na styl. Gorąco i całym serduszkiem nienawidzę wspomnianych już wulgaryzmów w narracji trzecioosobowej, a niewiele mniejszą niechęcią pałam do potocznego słownictwa używanego przez narratora i do używania przez niego przysłówka cholernie. Nie podobały mi się także nietrafione metafory, Powtórzenia, wyświechtane frazesy w stylu nogi jak z waty czy nie dla psa kiełbasa, a także nieznośne serie krótkich zdań. Ozyrys, Blizny Przeszłości to książka lepsza niż część pierwsza serii, choć nie nazwałbym jej jeszcze książką dobrą. Autorka zauważalnie poprawiła się, jeśli chodzi o wymyślanie i konstruowanie fabuły, ale wciąż musi ostro popracować nad warsztatem, także językowym. Postacie występujące w powieści są antypatyczne, dialogi brzmią sztucznie, a styl bardziej odpycha niż zachęca do czytania. Pomimo tego kilka pomysłów fabularnych dosyć mi się spodobało, a całość kończy się w takim momencie, że nie wykluczam, iż sięgnę kiedyś po ewentualną kontynuację. Głównie po to, by zobaczyć, jak Sylwia Maruszczak-Płuciennik rozwija się jako pisarka. Na ten moment 3 na 10. Książkę dostałem do recenzji od autorki.
Literatur fantastyczny.